Pretendent odebrał tytuł obecnemu mistrzowi.
Dobry lewy się prawdzie tutaj mocno zaciągnął się. Wygrywa Miłosz Wierzbicki przez techniczny knockout w drugiej rundzie.
Rozumiem, że jest to pierwszy raz, kiedy organizujesz galę w Szczecinie, Gladiator Arena.
Gladiator Arena 19.
Ponownie się wyniósł, ale piękne obalenie.
Właśnie przez chwilę
No niestety może być tylko zły na siebie. Miłosz.
miałem wrażenie, że to kopnięcie poszło na udo wewnętrzne.
I walka zakończona przed czasem.
I zrobił to, co powiedział.
Nasz trener jest bardzo mocny w zawodnikach, ogólnie zachodniopomorskie jest bardzo mocny.
Robi użytek z tych długich nóg, zasięgu.
Tak, tutaj ładny obrotowy backfist. 3 razy 3. Ignacy bronił tutaj spada 10 na 14, 15.
No to może być zakończone.
Ta dźwignia na rękę Walacha. To bardzo ładne przejście z tego dosiadu za pleców do balachy. Tak, tu jest próba rozbicia, rzucanie i tak, udało się. Znowu ponownie taka sama sytuacja. Mocno Ignacy do przodu.
Trzeba dawać chłopakom szansę. Ja jestem od tego, że dawać im szansę. Idziemy, bierzemy dalej. Róbmy swoje, wierzmy w siebie i po prostu idźmy do przodu, nie lękając się, nie bojąc się. Po prostu strach ma tylko duże oczy. Jak się postawimy, strach ucieka. 20. edycja, uwierzcie mi, że będzie grubo. Pokażę wam, co znaczy być jedną z najstarszych gal w Polsce.
O, zwrot odznaczył się na high kicka. Ależ to była akcja. Tak, prostuje pozycję i zaczyna bić.
Gladiator Arena 19.